Cześć, witam Was ponownie na kanale wojwachbricks. Dzisiaj pokażę Wam zestaw wydany na początku tego roku. To jest Lego Technic czterdzieści dwa sto dwadzieścia dwa, zrobiony na licencji Jeep Wrangler. Kosztuje on dwieście dziewiętnaście złotych, czyli dokładnie tyle samo co McLaren. Posiada sześćset sześćdziesiąt pięć elementów, czyli tutaj już trochę, trochę mniej od McLarena. Co do wrażeń wizualnych, to może tym razem wstrzymam się do momentu, aż go zbuduję i zobaczę go na żywo. Dlatego przejdźmy na drugą stronę pudełka, gdzie zobaczymy, jakie ma funkcje. I tutaj dowiadujemy się, że mamy wyciągarkę, mamy otwieraną maskę. Nie widzę tłoków w silniku, ale to przy budowaniu się okaże. Mamy skręt kół. No i mamy dosyć duże odchylenia osi. Ok, to zobaczmy, co kryje pudełko. Czyli luzem mamy pięć opon. Mamy dwa duże worki z klockami, trzy małe, dwa etapy budowania. Jest też kilka naklejek. Tak one wyglądają. No i zerknijmy sobie na instrukcję. Zobaczymy. Ma sto siedemnaście stron. Tutaj widzimy, jak wyglądają oba etapy budowania. No i mamy zdjęcia, ale tym razem e, tutaj nic więcej się nie dowiemy niż z tyłu pudełka. Zdjęcia są te same, troszeczkę po, w innej konfiguracji. Tutaj kilka informacji o samym Jeepie. Ok, to ja się zabieram za budowanie, jak zawsze zobaczycie je w mocno przyspieszonym tempie i zaraz po zbudowaniu zobaczymy, jakie będą wrażenia.
I po około dwóch godzinach składania Jeep jest już zbudowany. Samo składanie przebiegło łatwo, szybko i przyjemnie. Jest to jeden z prostszych modeli. Jeśli chodzi z kolei o samą kwestię wizualną, to jak na zestaw w tej skali prezentuje się on bardzo fajnie, bryła jest zachowana. Myślę, że z daleka, nawet gdyby nie było naklejek, od razu można rozpoznać, że jest to Jeep Wrangler. Chociaż ja na pewno wolałbym go zobaczyć w trochę większej skali. Na pewno by prezentował się dużo, dużo lepiej. Jeśli chodzi z kolei o same funkcje, które już widzieliśmy na pudełku, bo tutaj nic nowego się nie pojawiło, żadna dodatkowa funkcja mnie nie zaskoczyła, Mamy oczywiście skręt kół, który odbywa się tutaj z tyłu samochodu. Jest on dosyć malutki, nie jest to jakiś duży skręt tych kół, ale jest. Oczywiście kierownica nie jest ruchoma, jest to tylko i wyłącznie atrapa. Z kolei jeśli chodzi o zawieszenie, no to prezentuje się bardzo fajnie. Można sobie rzeczywiście go wyginać na wszystkie strony, więc przy jakichś podjazdach pod przeszkody można się bardzo fajnie nim bawić. Mamy także otwierane drzwi. Tutaj pokażę Wam, jak wygląda środek. No dosyć skromnie. Mamy jedną naklejkę, która jest na całej długości, tutaj z zegarami, z nawiewami. Nic więcej tutaj w środku nie ma. Z tyłu jest na zewnątrz kanapa. No oczywiście w środku są jeszcze dwa fotele. Jeśli chodzi z kolei, co zobaczymy pod maską. No tutaj małe rozczarowanie, że mamy tylko i wyłącznie taką atrapę silnika bez tłoków, tylko i wyłącznie tak naprawdę jeden element z nalepką. Na pewno plusem jest to, że mamy światła zbudowane z klocków, bo teraz bardzo często się zdarza, że imitują światła nalepki w innych zestawach. Z tyłu mamy standardowo dla tego Jeepa koło zapasowe zamocowane. No i mamy jeszcze wyciągarkę, którą możemy sobie też wyciągnąć. No, dosyć e, słabo się to e, wciąga z powrotem, bo jest dosyć nieduże to pokrętło, więc trzeba troszeczkę się pobawić, zanim się ściągnie całą, e, całą linkę. No, na pewno muszę tutaj się odnieść też do e, jego brata tak naprawdę, czyli zestawu z McLarenem, ponieważ wyszły w tym samym czasie, jak również kosztują dokładnie tyle samo, bo są po dwieście dziewiętnaście złotych katalogowo. Na pewno jeśli miałbym wyborać, wybrać między jednym a drugim, no to dużo więcej przyjemności, no i też efekt wizualny wydaje mi się, że jest po stronie McLarena. McLarena recenzję możecie też sobie zobaczyć na moim kanale, kilka dni temu ją wrzuciłem. Podsumowując, jeśli bierzemy pod uwagę cenę, skalę zestawu, uznaję ten zestaw za poprawny. Na pewno bardzo fajny do zabawy, do postawienia sobie na, na regale.
Jedyne, do czego nie jestem przekonany, to to, czy rzeczywiście należałoby robić zestawy na licencjach w takich skalach i w tych wartościach cenowych. Z tego względu, że wiadomo, że wtedy no dosyć mocno trzeba iść na kompromisy. No i też to w tym zestawie widać. Jeśli chodzi o kwestię i wizualną, i możliwości tego zestawu, na pewno gdyby był w większej skali, to można by było z niego zrobić bardzo, bardzo ciekawy zestaw. Jak zwykle jestem ciekaw, jakie są Wasze opinie i wrażenia odnośnie tego zestawu, dlatego też zapraszam do wyrażenia ich w komentarzach. Jak zwykle też na moim kanale, na Instagramie o tej samej nazwie wojwachbricks za chwilkę pojawią się zdjęcia, zbliżenia tego zestawu. Zachęcam również do subskrybowania mojego kanału. Na dzisiaj to by było tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnej recenzji.